Witamy Was serdecznie na tych rekolekcjach. Cieszymy się, że się na nie zdecydowaliście. Ta wstępna konferencja jest o metodzie modlitwy medytacją ignacjańską. Święty Ignacy ujął to swoje doświadczenie modlitwy w ćwiczeniach duchownych i na podstawie tych ćwiczeń prowadzone są wszystkie rekolekcje ignacjańskie, również te, w których wybierzecie udział. Ale zanim o samej metodzie, chciałabym powiedzieć o rzeczy być może najważniejszej w każdych rekolekcjach, mianowicie o waszym nastawieniu. Najlepiej, żeby spróbować wejść w te rekolekcje z taką otwartością, z hojnością, z takim poczuciem dania się prowadzić, nie zakładania niczego z góry, jakichś oczekiwań. Także można się pomodlić o takie właściwe postawy, otwartość, hojność, wielkoduszność, o jakiś taki pokój wewnętrzny, pogodzenie się ze sobą samym również. Medytacje są jest przewidzianych 5 medytacji na każdy tydzień, czyli od poniedziałku do piątku macie po jednej, znajdziecie je w materiałach, które dostaniecie na maila i również będą one zamieszczone na stronie WŻH Poznań. Natomiast w sobotę będzie to czas na medytację powtórkową, jak sama nazwa mówi, jest to medytacja, którą sami wybieracie, którą chcecie powtórzyć. Może to być taka, która no jakoś czujecie, że niedosyt w niej, że chcielibyście jeszcze raz tam wejść, albo taka, do której chcielibyście jeszcze raz wejść, ponieważ no bardzo dobrze wam się medytowało, coś usłyszeliście ważnego i chcecie to jakby utrwalić. Natomiast niedziela jest dniem wolnym na cieszenie się waszymi relacjami. Także w waszych materiałach znajdziecie schemat medytacji ignacjańskiej, który jest podzielony na 3 części. Przygotowanie, tą medytację właściwą i refleksję. I być może, kiedy spojrzycie na to, czy jeżeli będziecie słuchać dzisiaj mnie, pomyślicie sobie, że to jest takie skomplikowane i tyle jest tego do zapamiętania, ale spróbujcie pomyśleć o tym w kategoriach spotkania. Kiedy idziemy na jakieś spotkanie z kimś, kogo naprawdę, na kim nam naprawdę zależy, już dzień wcześniej się przygotowujemy, staramy się jakoś nawet pomyśleć, co się ubierzemy, myślimy, co tam będzie, gdzie to będzie, także później jest to spotkanie, później kiedy wracamy, jeszcze żyjemy tym spotkaniem, jeżeli ono było dla nas ważne. I tak mniej więcej przebiega ta kolejność w medytacji ignacjańskiej. Zaczynamy od przygotowania, które trwa między 10 a 15 minut.
I przygotowujemy sobie Słowo Boże, które otrzymujecie na dany dzień oraz na każdy dzień otrzymujecie do tego Słowa Bożego tak zwane punkta, mówiąc po ignacjańsku, czyli takie pomoc w refleksji nad tym Słowem Bożym, jakieś pytanie ważne. I na podstawie tych materiałów na dany dzień przygotowujecie sobie najlepiej dzień wcześniej. Dlaczego dzień wcześniej? Ponieważ dobrze jest tym słowem zasnąć, że tak powiem. Jakoś wcześniej, poprzedniego dnia już w nie wejść. Jest to bardzo zalecane, jeżeli jest tylko taka możliwość. Jak wybierać to, nad czym chcę medytować? Dostajecie taką prawie kartkę A4 i nie jesteśmy w stanie tego wszystkiego przemyśleć na medytacji, która trwa około pół godziny, dlatego właśnie ten dzień wcześniej staramy się jakoś przeczytać to jak sercem, jakoś co nas tam dotyka, co zwraca naszą uwagę, może co nas zaciekawia, może co nas wręcz jakoś no, drażni albo niepokoi. Wybieracie sobie jakieś trzy zdania, trzy może wyrazy nawet, albo coś was dostanie, jakieś pytanie i najlepiej byłoby, gdybyście je zapisali, ponieważ no, jeżeli tylko spojrzymy, przeczytamy jeszcze niektórzy na ekranie, to tak naprawdę mało w nas zostanie takich konkretów. Także konkretnie to, co mnie najbardziej dotknęło i uderzyło, na razie w tym przygotowaniu, ono jest krótkie, nie wchodzę w to dlaczego na przykład to słowo do mnie mówi. Po prostu sobie je zapisuję i z tym idę na medytację. I niektórzy przerażają się, że jest tyle tekstu, a oni mają wybrać tylko jakieś małe rzeczy. No, wracając do tego naszego porównania ze spotkaniem, kiedy idziecie i na uczcie stół jest zastawiony bardzo, bardzo obficie, to wybieracie tylko jedną przystawkę, jedno danie główne, jeden deser, bo nie jesteśmy w stanie wszystkiego zjeść. Jest was tutaj dużo na rekolekcjach, każdy zwróci uwagę na coś innego, do każdego Pan Bóg powie coś innego, dlatego warto, Ignacy mówi o smakowaniu. Im mniej, tym więcej, nie za dużo. Także wybieramy około 3 myśli i również w tym przygotowaniu zastanawiamy się nad miejscem, chociaż miejsce i czas warto by było wybrać już na początku rekolekcji i tak naprawdę, o ile pozwalają wam warunki zawodowe, nie zmieniać ich. Nawet jeżeli po 3-4 dniach stwierdzicie, o, to miejsce jakoś, 3 dni mi się dobrze medytowało, a teraz jakoś się rozpraszam tutaj, Zostańcie tam. Może to była inna przyczyna. Jeżeli się warunki tego miejsca nie zmieniły jakoś drastycznie, starajcie się trwać w jednym miejscu, bo to też pomaga w skupieniu. I tak samo z czasem. No, wszystko robimy na tyle, na ile możliwe. Jeżeli macie jakiś stały rytm pracy, jesteście w stanie zaplanować sobie ten czas codziennie o tej samej porze, no bardzo dobrze. Jeżeli nie, starajcie się chociaż podjąć taką decyzję tydzień wcześniej, żeby to nie było takie, dobrze, uda się albo się nie uda, bo może się nie udać po prostu. Także spróbujcie zaplanować ten czas i również spróbujcie zaplanować długość czasu, jaki medytujecie. Tu w materiałach macie podane, że ta główna medytacja ma od 30 do 45 minut. Oczywiście jest to czas na rekolekcje zamknięte, natomiast w rekolekcjach w życiu możecie mieć z tym problem, żeby znaleźć aż tyle czasu. Dlatego najlepiej byłoby, no, te 30 minut to już jest taki czas optymalny, natomiast takie minimum, minimum. Myślę, że 20 minut już mniej naprawdę nie, nawet jeżeli Wam się wydaje, że to jest dla Was za dużo, to postarajcie się założyć sobie te 20 minut. No i ostatnim punktem tego przygotowania wcześniej jest to, o czym mówiłam już, to Wasze nastawienie, żeby pomyśleć, co to właściwie jest ta modlitwa, po co ja idę, z kim ja się spotykam, żeby jak najbardziej przeżyć. Święty Ignacy właśnie podkreśla bardzo wagę doświadczenia spotkania z Panem Bogiem. Nie tyle chodzi o jakieś rozumowe odkrycie, chociaż też na pewno będziecie mieli, też na pewno może się coś takiego wydarzyć, bo to też jest poruszenie, ale najbardziej chodzi mu o doświadczenie spotkania z żywym Bogiem. Dlatego staramy się sobie zawsze uświadamiać, z kim idę na to spotkanie. Nawet święty Ignacy mówi, żeby przed wejściem do miejsca, gdzie chcecie medytować, żeby chwilę stanąć i zastanowić się, że no wracając do tego naszego schematu naturalnego spotkania. Wsiadałam, przygotowałam się poprzedniego dnia, wybrałam, co się ubiorę i teraz wsiadam do samochodu, jadę i jadę do innego miejsca, nie w tym samym miejscu, gdzie się przygotowywałam. Także starajcie się jakiś taki też jak najbardziej realnie wejść w tą sytuację spotkania. Spotkania z drugą osobą, która na was czeka, która się cieszy na wasze przybycie. Także to jest bardzo istotne. Czyli przygotowałam wszystko poprzedniego dnia, mam w zeszycie wypisane 3 myśli. Wiem, gdzie będę medytować, wiem o której, wiem ile czasu i wiem, z kim się spotykam. To teraz następnego dnia, jeżeli się wszystko udało, idę na ten czas się modlić, ale też nie zaczynam od razu. No, jeżeli idziecie na spotkanie, to najpierw się witacie, tak? Najpierw jedziecie tym samochodem, wchodzicie, dzwonicie do drzwi, są jakieś tam uprzejmości, uściski, zależy jak bliska jest to relacja. W każdym bądź razie no, nie siadacie od razu do stołu, tak? Jest jakiś moment takiego powitania. I dlatego tutaj też ważne jest takie Stanięcie w obecności. Co to znaczy stanąć w obecności? Uświadomić sobie, że Pan Bóg tutaj jest, że jest żywą osobą. Można sobie pomóc zwróceniem uwagi na swój oddech na przykład. Przez chwilę poczuć, jak oddycham, posłuchać, jak bije moje serce. Można jakoś zdać sobie po prostu sprawę, że On tutaj jest. Jeżeli miejsce, w którym się modlicie, jakoś przygotujecie specjalnie, na przykład zapalicie tam świeczkę, postawicie ulubioną ikonę, to też łatwiej wam będzie wejść w taki kontakt, że jest to spotkanie, nie tylko zaliczanie punktów, które tutaj mi zadali na tym schemacie, których muszę się nauczyć, ale że jest to spotkanie z żywą osobą. No i zaczynamy znakiem krzyża. Staramy się przybrać taką postawę ciała, która nam nie będzie przeszkadzać, najlepiej siedząca, klęcząca, raczej przez 30 minut będzie wam przeszkadzała. Także taka, która wyraża szacunek dla tej osoby, z którą się spotykacie, a jednocześnie nie przeszkadza wam w modlitwie. Jeszcze nie wchodzimy w modlitwę tak od razu, tylko najpierw wyrażamy taką prośbę, modlitwę o czystość intencji. Macie ją w waszych materiałach. Dokładnie brzmi ona, aby wszystkie moje zamiary, decyzje i czyny były skierowane w sposób czysty do chwały i służby Jego Boskiego Majestatu. To są dokładnie słowa Ignacego z ćwiczeń duchownych, ale jeżeli nie czujecie ich tak bardzo, możecie wyrazić to swoimi słowami, na przykład poprosić o to, żeby ta medytacja wypływała z miłości, żeby Pan Bóg był najważniejszy, żebyście nie szukali siebie, żebyście potrafili nie skupiać się tylko na sobie w czasie tej modlitwy. No i taki jest cel właściwie tej modlitwy. Ona jest taka sama przy wszystkich medytacjach ignacjańskich, jakie się odprawia, w jakichkolwiek rekolekcjach. Zawsze wchodzimy z tą modlitwą o czystość intencji, z prośbą do Ducha Świętego o prowadzenie. Jeszcze jedną rzeczą, która bardzo pomaga, a jednocześnie jest elementem medytacji ignacjańskiej, jest wyobrażenie sobie sceny, którą rozważacie. W tym celu, żeby jakoś głębiej wejść w te treści, żeby nie tylko jakoś rozumowo dotknąć słowa, ale starać się, sami zobaczycie, że jeżeli nie będziecie tylko widzami, ale staracie się być uczestnikami tego wydarzenia, to jakoś bardziej wejdziecie no nawet w to, co te osoby, jakie są intencje tych osób. Zobaczycie tą sytuację bardziej realnie i poczujecie ją też bardziej realnie. Drugim takim aspektem tego wyobrażenia sobie miejsca czy tej sceny jest to, że łatwiej wam będzie wrócić, jeżeli przyjdą rozproszenia. Najłatwiej nam wracać do obrazu, łatwiej niż do jakiejkolwiek abstrakcji. Natomiast No, możecie być jedną z osób, na przykład na pierwszy dzień macie scenę, kiedy Jezus przychodzi w odwiedziny do domu Marii, Marty i Łazarza. Jeżeli chcecie, możecie być jedną z osób, jeżeli się identyfikujecie, ale niekoniecznie. Możecie być sobą. To jest akurat taka scena, która tam każdy mógł się znaleźć. Mogliście przyjść w odwiedziny również. I możecie być sobą i być tam jak najbliżej tych osób. Chciałam jeszcze powiedzieć, że to nie jest tylko takie sobie wyobrażanie i bujanie gdzieś tam w obłokach, ponieważ jest taka prawda, że łaska medytacji powoduje to, że ta scena jest dla was teraz, ona się teraz dzieje. To nie jest tak, że wy tylko gdzieś tam sobie myślicie, jak to było, ale tak realnie bierzecie w tym udział, także warto o tym też pamiętać. I ostatnią prośbą, która tak bezpośrednio przygotowuje nas już do tego spotkania, jest prośba, tak zwana prośba o owoc. Po co ona? Słowo Boże jest bardzo bogate i może nas prowadzić w różnych kierunkach. Natomiast te rekolekcje mają swoją dynamikę pewną i dlatego ta prośba o owoc ukierunkowuje nas w pewien sposób, prowadzi nas w jakąś stronę. Na przykład na pierwszy dzień macie prośbę o łaskę otwartych uszu i serca na doświadczenie Pana Boga. Myślę, że jest to wspaniała prośba na pierwszy dzień, na wejście, na otwarcie się w te rekolekcje, także ona też nam pomaga. No i prosimy o łaskę, prosimy o to, czego sami nie potrafimy zrobić. Tak? Medytacja nie polega na tym, że my tutaj mamy schemat, siadamy, robimy wszystkie punkty, zakasujemy rękawy i teraz my tu zrobimy całą robotę. Właśnie nie. Nasze zadanie polega na tym, żeby się jak najbardziej otworzyć. Po to te wszystkie przygotowania. Po to staram się wejść jak w spotkanie, poprosić o czystość intencji, uświadomić sobie, z kim rozmawiam, wejść w tę scenę i poprosić właśnie o tą łaskę, żebym mógł to zrobić. No i teraz właśnie następuje ta medytacja właściwa, która tak naprawdę dzieje się między wami. Tutaj to jest ta tajemnica, to jest to spotkanie właśnie, jesteście po prostu razem. No, co konkretnie robimy? Podchodzimy do pierwszej myśli, którą sobie zapisaliśmy i staramy się słuchać tej myśli. Tutaj w tej części staramy się nie zagadywać, nie rozmawiać, jakby nie zagadywać, tylko starać się posłuchać tego słowa. Jeżeli na przykład dotknęło mnie słowo z pierwszej medytacji, Marta przyjęła go do swojego domu. To jestem w tym słowie, słucham go, coś mnie tam dotknęło, może odkryję, co mnie dotknęło, powtarzam je, staram się nim nakarmić i jestem tak długo, nie śpieszę się, jestem tak długo, aż to słowo do mnie mówi, aż czuję, że wywołuje we mnie jakieś poruszenia. To może być radość, może być jakiś pokój, może być jakieś, budzą się we mnie jakieś pragnienia, a może coś mnie tam kuje, może mnie do czegoś zaprasza, może czegoś nie bardzo rozumiem. Tak długo jak czuję, że to słowo we mnie pracuje, zostaje. Nawet jeżeli stanie się tak, że ja z tą pierwszą myślą zostanę, patrzę na zegarek, a tutaj kończy mi się medytacja, mam jeszcze 2 punkty i teraz co? No, założyliście, że zjecie 3 dania, ale zupa była tak syta, że się najedliście, także nie rzucacie się szybko, żeby jeszcze coś tam z drugiego i z deseru, tylko po prostu wchodzicie w następną część, czyli wchodzicie w rozmowę i kończycie medytację. Także nie śpieszcie się, nie trzeba za dużo. Ważne, żeby właśnie głębiej, żeby bardziej dotknąć, żeby bardziej doświadczyć. Może być też odwrotnie, może się zdarzyć, że już wszystkie te 3 myśli przemyśleliście już i czasu zostało jeszcze 15 minut. Co teraz? Nie szukamy nowych treści, wracamy do tych samych. Być może chodzi bardziej o pobycie. Musimy też zdać sobie sprawę, że jeżeli jest to spotkanie realne z realną osobą, my sobie uszykowaliśmy, my chcemy to zrobić na tym spotkaniu, ale ta osoba też czegoś chce. Być może ta osoba akurat tego dnia chciała pobyć z wami. Być może nie będzie żadnych treści, może samo spotkanie jest tą wartością dzisiejszego dnia. Także nie zrywamy się i nie wychodzimy szybciej ze spotkania, ani też nie przedłużamy spotkania. Nie zmieniamy czasu. Jeżeli ustaliliśmy sobie taki czas, zostajemy i staramy się w tym czasie wytrwać. Ostatnim elementem jest szczera rozmowa, jak święty Ignacy mówi, jak przyjaciel z przyjacielem, jak uczeń z mistrzem. Także szczera rozmowa o czym? O tym, co było, co was poruszyło, co odkryliście, co was zaciekawiło, czego nie rozumiecie. No, kończymy rozmową na temat tego, co było. Kończymy też modlitwą, jest tu zawsze zasugerowany Ojcze Nasz, możecie ewentualnie dobrać sobie inną. I znakiem krzyża żegnamy się i wychodzimy, <laughs> jedziemy do domu, ale sami wiecie, że jeżeli spotkanie było takie bardzo, bardzo poruszające, no to ono w was żyje nadal. Wracacie do domu, myślicie o tym, no jest wtedy czas na to, żeby wyciągnąć ten zeszyt, w którym mieliśmy zapisane nasze myśli i zapisać to, co nas tak najbardziej dotknęło. Nie piszcie nigdy w czasie medytacji. Może się wam wydawać, że no taką mam świetną myśl, No ale no, tu siedzimy, obiad, jemy i teraz co, wyciągacie zeszyt, piszecie? No, jeżeli to była ważna myśl, to na pewno wam Duch Święty przypomni, na pewno. A jeżeli zapomnicie, to nie było takie ważne, być może ważniejsze było coś innego. Także natomiast jeżeli robimy już refleksję, która też tak no, między 10 a 15 minut wam zajmie, to wtedy warto jest rzeczywiście zapisać. Zapisujemy, patrzymy reflektujemy tą medytację na dwóch poziomach. Pierwszy to ten, co mnie dotknęło, jakie miałem poruszenia, czułem pokój, niepokój, radość, coś mnie zastanowiło, jakieś słowo, może rodzi się we mnie jakieś postanowienie, wszystko co duchowe, jak się Pan Bóg udzielał, co mi pokazał, może się nic nie działo, no to piszę, nic się nie działo, walczyłem z rozproszeniami i musiałem wracać ciągle, czy musiałem wracać ciągle do obrazu, to też zapisujemy. I drugi poziom to taki, zastanawiam się, czy szczególnie osoby właśnie, które uczą się albo rzadko medytują, czy wszystkie elementy medytacji na pewno były. Szczególnie jeżeli ta medytacja tak w cudzysłowie mi nie poszła, to zastanowię się, czy ja po kolei wszystko zrobiłem, czy czasami przygotowanie nie było pobieżne, czy może za dużo wziąłem albo za szybko przechodziłem. Czy wszystkie na pewno elementy były zawarte, to jest drugi poziom tej naszej refleksji. Po co zapisywać? Po pierwsze dla Was, ponieważ nawet po skończonych rekolekcjach czy po kilku dniach możecie przejść przez te punkty, które sobie zapisaliście, przez te myśli i zobaczyć, jak Was Pan Bóg prowadził. Czasami jest takie wrażenie, po jakimś czasie ktoś chwyta te zapiski, to ja napisałem, naprawdę, to niemożliwe. Także to na pewno będzie fajne doświadczenie, ale też potrzebne Wam są te zapiski do tego, żeby rozmowa z osobą towarzyszącą, której wiecie, będziecie mieli spotkanie raz w tygodniu, w dogodnej dla Was formie, żeby ona była konkretna, nie, że tak przychodzę, jeżeli się nie zapisuję, to ani ja nic z tego nie mam, ani tak naprawdę nic konkretnego nie jestem w stanie powiedzieć. Może tam o jednej czy dwóch medytacjach, które jakoś mi utkwiły, ale też no, jakby całego obrazu nie będę miał. I właśnie jeżeli chodzi o rozmowy z osobą towarzyszącą, to jest ważne, żeby przygotować sobie, powiedzieć, co się działo na medytacjach, jakie były poruszenia, jakie były ewentualne problemy, czego nie rozumiem w metodzie. Wszystko, co Wam jest potrzebne, te osoby są po to, żeby Was wesprzeć, ewentualnie wyjaśnić. Rozmowa nie jest spowiedzią, ale jest objęta tajemnicą, także to zostaje między Wami. Osoby, które Wam towarzyszą, są do tego przygotowane i na pewno mają doświadczenie same, żyją duchowością ignacjańską. I ostatnia rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to tak zwany międzyczas między medytacjami.
W rekolekcjach w życiu jest on nawet dosyć długi, także zwracajcie uwagę na to, co się dzieje w międzyczasie, jak Pan Bóg jakby utrwala, co On wam pokazuje w międzyczasie. Można sobie wieczorem znaleźć parę minut i zamiast takiego rachunku sumienia typowego, co ja źle zrobiłem dzisiaj, spróbować sobie zrobić taki rachunek sumienia, co Pan Bóg mi dzisiaj powiedział, co On mi pokazał, co jakieś spotkanie, w cudzysłowie przypadkowe, we mnie coś tam wzbudziło, jak ono, czasami to widać gołym okiem tak zwanym, jak te treści między sobą, te, które medytujecie i te, które się wydarzają w życiu, się uzupełniają. Także życzę Wam doświadczenia spotkania z tym, który Was tutaj zaprosił i jak najbardziej owocnego przeżycia tego czasu. Dzięki.